Cześć, nazywam się Krzysiek Wnuk, pracuję w Sii od 2010 roku, obecnie na stanowisku Solution Architecta. Pracuję w branży farmaceutycznej dla klienta, który na całym świecie zatrudnia ponad 90 tysięcy ludzi. Jestem liderem zespołu 10-osobowego, zajmujemy się szeroko pojętą integracją danych i systemów. Moja praca w praktyce sprowadza się do tego, że pracuję z wieloma technologiami, nad wieloma projektami. Najmilej wspominanym projektem był projekt w obszarze machine learningu, gdzie po raz pierwszy miałem okazję się tym zająć i z tym zetknąć. A obecnie największą taką część mojego czasu poświęca automatyzacja tasków, które do tej pory były wykonywane manualnie. W takim obszarze DevOps, gdzie odpowiadamy za przyspieszenie czasu dostarczenia naszych usług, dzięki temu właśnie, że je automatyzujemy. Korzystam z narzędzi firmy TIBCO i Informatica oraz ostatnio bardzo dużo działam również w obszarze DevOps, gdzie moimi narzędziami pracy są takie narzędzia jak Ansible i Terraform. W pracy u tego klienta bardzo cenię sobie możliwość używania wielu narzędzi i wielu technologii. Ja to trochę nazywam informatyką renesansu, gdyż nikt z nas w zespole nie jest specjalistą w bardzo wąskim obszarze, tylko każdy z nas zna się na wielu obszarach i w razie potrzeby może wejść i stać się ekspertem w obszarze, którego akurat klient mocno potrzebuje. Misją Sii jest identyfikowanie i promowanie najlepszych pracowników, ale żeby takich pracowników znaleźć, używamy takiego narzędzia, które nazywa się Letnia Akademia Talentów. Przychodzą do nas na płatne praktyki studenci albo absolwenci studiów, którzy nie mają jeszcze doświadczenia komercyjnego i dajemy im możliwość pracy na projektach dla klientów albo projektach wewnętrznych i w ten sposób mogą poznać pracę w IT od podszewki.